Dobry wieczór, witam serdecznie na filmie. Z tej strony pan Królik i z tej strony pan Misiek. Co tam królik, co tam na tym, co tam się, co tam, co tego słonko nie świeci, co tam, czego tam, mówi, co tam się stało. Misiek się schowaj, co tego tam słońce nie świeci. Zawołaj pana Misia. Panie Misiu, zobacz, gdzie ten królik poszedł, schował się, bo go, żeby go słonko nie splażyło. Co tam słonko nie świeci, misiu, no. Czego pochmurna pogoda? Czego taki królikiem mówi pogodę? <laughs> Zawołaj pana króliczka. Misiek, schowaj się. Panie królik, wychodzi pan, no co to, co gdzie ten misiu poszedł? Tam się schował. <laughs> Wołaj pana misia. Chodź, panie misiu. Co tam się dzieje, misiu? Co tam się stało z tym kotem? Co, czemu taki maźlacie? Pasuje tego ogona pociągnąć kotowi. <laughs> Ty wiesz, jak ją czasie jego królika w głowę. <laughs> Co, co się stało z tym, co się stało, co się stało, misiu, z tym psem? Czemu taki długi ogon? Trzeba go troszeczkę ściągnąć. Nie ściągnąć, pociągnąć go mocniej. Dziękuję z tej strony pan Królik. Dziękuję pan Misiu. Do zobaczenia jutro. Zapraszamy na następny film Królik z Misiem. Na żywo dla Moniki Tokarskiej. Pozdrawiam Monikę Tokarską, to jest śliczną kobietę.